Cześć ludzie, jest to drugi odcinek pod tytułem Zagrajmy w King Kong. Tutaj FreezE z tej strony, no i co, zaczniemy nagrywać, nie? Aha, zanim zacznę, to powiem od razu, że sorry za ten szum, który jest, ale niestety nie potrafię skonfigurować tak nagrywania, żeby, żeby nie było słychać tego szumu. Więc sorry za to. Jeżeli ktoś wie, jak to zrobić na Windows X P, to niech powie. Ehm, no chyba tyle. No to co, zaczynamy. I z tym dźwiękiem tyle zawsze problemów jest. Nie wiem, czy teraz będzie znowu ustawiony dobrze, bo kombinowałem coś a z tym szumem i chyba mi się wydaje, że coś tam pozmieniałem. No ale będę mówił głośno, to będziecie mnie słyszeć. Tylko żeby dźwięki z gry za głośno nie były. A może nie będą, ściszę trochę. Może się jeszcze zdążę napić. Mm. Bardzo dobre, polecam wszystkim Tymbark o smaku kaktusa. Jeszcze z jabłkiem i limonką. Ło. Polecam. No. Bardzo długo to się wczytuje. No ale co zrobić? O. Jesteśmy. I co, gdzie jesteśmy? Bo pamiętam, że wczoraj zakończyliśmy za tymi kratami nagrywanie.
It's open! Hurry!
Co, gdzie? A, o! No jesteś. Naciśnij escape'a. To już przecież zapisałem. Co to się tak tnie?
Do you hear that? It sounds like a plane.
No po takim by wchodzili, nie?
It's Captain Englehorn.
<laughs> Jasne.
He spotted our distress signal.
Dupnąłby na ziemię to.
Down here! Captain Englehorn, we're here!
O, gościu będzie kręcił.
What's he doing? He's leaving! Why isn't he landing?
Uuu.
He needs to find a stretch of water that's protected from the storm.
Jak to się kuca w ogóle? O, C. C się kuca. Da się tu... Aha, no już chyba biegnie.
Over there!
Tutaj.
He's dropped something.
Co tutaj? Co? O! Ehm.
Help yourself, Jack.
Suń się.
But be careful, they're loaded. We've got to get what's in the case!
Aha, się roztrzaskał. O! Mamy shotguna.
Thank God Englehorn spotted us.
Ludzie.
Keep your eyes peeled. If I know him, he'll send us more.
No to niech nam zrzuci, no.
That's okay, I got enough magazines.
Mogę... Aha. No to albo to, albo to. A nie, wezmę shotguna. Skoro proponują, to musi, musi być jakiś ważny powód. O! Ja chyba widzę ważny powód. Eee.
Everyone, quiet!
Oni się tym zajmą. Co, gdzie? Czemu? Tym razem nie zapomniałem włączyć stopera. Ha! Co jest? Oha. Takie buty. Oni tak nas zabiją. Znaczy, no nie zabiją, ale się dowiedzą, że tu jesteśmy. No co?
Kurde.
Gotta reload.
Giń, cwelu, no.
Jack, I'm gonna need your help with this.
Gdzie?
Get over here and help me.
O. To jest moje.
We can go now.
Bierz swoje i kręć. No, co jest?
One more left to find.
Co?
There's another bar of wood there on the ground.
Gdzie? O.
Wedge it into the post. I think it's some kind of lever.
You all right, Carl?
This island is fantastic, Jack.
I co to jest? To trzeba tu jakoś włożyć. O. No.
Okay, let's give it a go. These doors, they don't seem very old. They work just fine.
What do you mean?
Nie, drzwi nie są zbyt stare wcale.
I'm not sure. It's strange.
What about the second boat?
E, aha.
Jimmy and Preston and all the others.
Wiem chyba, o co chodziło temu gościowi.
I just hope they were able to get ashore. Nothing's gone right since we set foot on this island.
Come on, boys.
Bo z tego wystają takie kolce.
This is the chance of a lifetime. You're on the legendary Skull Island.
I jakby to spadło. Szybko.
Plus, you get to be in a Carl Denham picture.
Ja zdążyłem teraz wyjść. O.
What else do you want?
Przecież przeładowałem już. A różesz dupsko. Szybciej no. Zepchniemy ją. A lepiej nie. Może jakiegoś gościa zepchniemy. O! Nekropolia. Szczerze mówiąc, nie robiłem żadnych prób, jeśli chodzi o dźwięk. Więc nie wiem, jak to teraz się będzie nagrywać. Ale myślę, że w porządku. Kurde, no. To jeszcze chipsa zjem. Hmm. Bardzo dobre. Hmm. No, mogę grać dalej. Hmm. Zastanawiam się, czy nie przerywać nagrywania na tym wczytywaniu, bo chyba wydaje mi się, że to jest nudne.
We're almost out in the open.
We have to find a stretch of water near the center of the island. That's where the plane's gonna land.
Come on, pull on, boys!
Jimmy! Lumpy! Over here!
Ło, się chłopy kołyszą.
Preston! You okay?
Bring it ashore over here!
<laughs> Jak to wygląda?
Current's too strong! We'll never make it!
Yes, you will!
Ja wam pomogę.
Land as soon as you can!
We'll see them again. Let's go. First thing we have to do is find some place for the plane to land.
Ej, tu się, da się tu skakać. O! Co to? Ciernie jakie. Zobaczmy, co nam tu... O, znowu szczelba.
Two magazines on backup.
We're gonna make it, Jack.
Dwa magazynki w zapasie. Jak to dwa magazynki w zapasie? Ja jeszcze nie rozumiem tej gry. W ogóle nie wiem, co się będzie teraz działo, ponieważ gram na ślepo. A to już mówiłem w pierwszym odcinku. Gościu, szybciej. O!
Jack, look at these.
Co my tu mamy?
Looks like some kind of a tomb. This is lost civilization.
Not completely lost.
Nie da się zejść.
Look over there.
Jack, who lit that fire?
Tak?
You think this island might be inhabited? Excellent. We need some extras in this movie.
Włócznie? Skąd włócznie? A tu. Aby podpalić... O. A, jaki motyw? O kurde. O! Ludzie. Ależ gierka.
Careful! It's gonna fall!
Chyba o to nam chodziło, nie? Przypalę ci twarz. Nie reagują na to. E, to dobre takie. Podpalamy. I już jest pochodnia. Dawaj z powrotem. Gdzie ty? A tu. Kurde, za duża czułość trochę.
Stay alert.
Co?
We're on their hunting ground now.
Skąd się ten gościu tu wziął? Gdyż on był z tyłu.
Damn it. You've hit a dead end. Looks like
I?
Two
some kind of graveyard.
L?
magazines on backup.
This is the perfect place to shoot.
Two magazines on backup.
Dwa magazynki w zapasie.
This is exactly why you shoot on location. Authenticity, Jack.
O.
Real life.
O, było blisko. O kurde. O Jezu, co to jest?
Oh my God!
Ale dostał strzała.
That's one down.
Pięknie. Leżę.
Denim!
No zabij tu gościa napad. Zostaw babę.
Two magazines on backup.
Gościu możesz, ale ją zostaw.
Someone's hurt! I'll take care of it!
Ktoś jest ranny?
Up there! Look!
To...
Open fire!
Takie coś.
We can go now. Happy, Denham? Had your fill of real life yet?
Ann, come on, let's get a couple of shots of you in front of this statue.
E, włócznia się wbiła.
Excuse me, Mister Denham. Shouldn't we concentrate on finding Preston and the others?
Finding Preston. Oh, great idea. He must have at least three cans of film with him.
Gościu, walisz takie smuty. Ej, tu tylko... O kur...
Over there.
You all right?
No chamstwo. Padło z góry.
He ain't going anywhere.
Co nie mogę przeładować. Ło, cholera, co to jest? Ludzie, co tu się dzieje?
I'm almost dry.
All clear. Let's go.
Carl.
Catch.
A ty nie tego, no.
Hayes.
O tego.
Here, catch.
Co on mi tu wręczył? O rany boskie. Może oddasz mi tą broń?
Hayes.
No. Dzięki. Idziemy dalej. Gdzie to?
Almost out of ammo.
Kurde, za szybko się... A nie, dobra.
You want my gun? It's loaded. Denham!
To chyba moja strzelba.
I'll go help him!
Ej, nie mam, nie mam amunicji.
Ow!
Gościu.
Is it broken?
Ej, zamień się.
No, I think he'll be okay.
Zamień się.
Not me, I was talking about the camera.
O!
I don't know
I'm
Pięknie.
about the camera.
dry!
I only know how to fix up people.
That's okay, I got enough magazines.
Quiet.
To cicho, robimy rozróbę. A nie cicho. To do Splinter Cella gramy. Bo tam byliśmy, nie? Za chwilkę będę musiał kończyć nagrywanie. Bo nie chcę, żeby mi YouTube e, ten odcinek tam przycięło czy coś.
Go ahead, Jack. I'll cover you.
Look out, Jack!
Wow, wow. No wiadomo.
Wait for me, Jack! I'm coming with you!
Ann, are you crazy?
I know what I'm doing. I'm coming, Jack!
No to chodź.
Hey, Jack, you all right?
Pewnie trzeba będzie ją bronić.
Hang on, Ann!
Nie, to alpinistka jakaś. Uuu. <laughs> Nie da rady.
Hang on!
A może i da radę?
It's only you now, Jack. Be careful.
Znaczy, ona da radę na pewno. A kto? Aha. Co? Gdzie teraz moja kolej? No jestem.
Hurry! We'll meet up at the top. Call the plane and get out of this hellhole.
<laughs> Wiadomo, oni sobie zostaną, a ty idź, nie? To znam to skądś. O kurde.
Gotta reload.
Cóż to jest?
Did you see that? All the species on this island eat each other.
Ło, szczerze mówiąc, to mnie tu trochę zatkało.
That's okay, I got enough magazines.
We've got to get out of this nightmare.
Muszę bić włócznią, żeby mi starczyła amunicji.
Use your fire, Jack! Over there.
No używam ognia. Aha, i oni się zjarają, tak? O. Dobre. Jaramy wszystko po kolei.
Over there.
Gdzie? Gdzie coś tam widzisz? Nic nie widzisz? A, nie da się jej zaatakować.
I'll take care of the door.
Zajmiesz się drzwiami? A. Co się stało? Gdzie on zniknął? Dobra, myślę, że tutaj zakończę nagrywanie, ponieważ już nagrywam czternaście minut. Mam nadzieję, że mnie było słychać, bo daleko byłem od mikrofonu. Ale... No ale myślę, że mnie było słychać. <laughs> Szczerze mówiąc, zawsze były problemy z dźwiękiem, kurde, i nie wiem jak to cholera. Ale myślę, że w tym odcinku będzie lepiej. I sorry za ten pierwszy odcinek, w którym na początku słychać, jakby mi się nie chciało nagrywać, ale tam napisałem dlaczego. Polecam wszystkim kanał DualShock Black. Porządny gość, najlepsze teksty. Dobra, kończę nagrywanie. Cześć.